Próbuję się dzisiaj nauczyć przejścia z Zersita El do elbow lever'a. Lecimy! Lecimy z pierwszą próbą. Aj, aj, aj. ale blisko jest było. Piąta próba, lecimy! Lecimy z ósmą próbą, mam nadzieję, że to ostatnia ta próba. Ira próba da z siebie teraz stopną. Chiba zaliczona. Jesteś czoła dziewięć ślub. Kiemy.